Pani poseł, w Michowie otwarcie biura poselskiego, pani biura poselskiego. Proszę nam powiedzieć, jakie to będzie miało odzwierciedlenie na załatwianie lokalnych spraw.
Będę tutaj pełnić dyżury. Ja będę przyjeżdżać w miarę możliwości raz czy dwa w miesiącu, ale także będzie osoba, która będzie tutaj w określone dni tygodnia pełniła również taki dyżur. Chodzi o to, żeby mogli przyjść mieszkańcy, różne sprawy załatwić, zapytać, prosić o jakąś radę czy pomoc, zgłosić swoje problemy, czasem głosy krytyczne. No i to temu właśnie ma służyć. Bliższemu kontaktowi dla mieszkańców z parlamentarzystami. Jeśli chodzi o dostęp do biur poselskich, to wygląda po prostu bardzo różnie. Każdy z posłów ma swoją metodę działania. Ja prowadzę biuro poselskie w Lublinie i tam naprawdę nie narzekam na ilość spraw, które do mnie przynoszą ludzie. I mam z tego wielką satysfakcję. Nie jest to dla mnie jakimś obciążeniem. Po prostu mówiąc zwyczajnie lubię tą pracę i dlatego też chciałabym, żeby także ludność mieszkająca na wsi, rolnicy, także mieli tą możliwość łatwiejszego kontaktu tu na miejscu z posłem. I myślę, że nam się to uda. Oczywiście sprawy ogólne, jeśli będą interesowały, czy jakieś wydarzenia, to też możemy je omawiać, możemy robić spotkania w szerszym gronie. To nie tylko dla załatwiania indywidualnych spraw, ale też z pewnością będziemy podejmować różne inicjatywy z osobami współpracującymi z biurem. Mamy już konkretne plany w tym zakresie. Mam nadzieję, że one nam się powiodą. Będziemy ubiegać się o różne, pomagać o różne dotacje na działalność. Także no, plan mamy ambitny, a teraz potrzeba nam tylko sił i wsparcia ze strony mieszkańców. Życzliwości po prostu. Życzliwości. Jesteście Państwo chyba jedyną wsią w Polsce, gdzie będzie biuro poselskie. Bo ja nie słyszałam o takich Sytuacjach, chociaż pan prezes Kaczyński już przed paru laty bardzo apelował do nas posłów, żeby wychodzić szerzej z biurami, nie tylko główne jedno w Lublinie, ale i w terenie, a także i na wsiach. Co ja uważałam za bardzo dobry pomysł. <clears throat> Uważałam, że jest to nasz obowiązek. Nasz obowiązek docierać do ludzi, a także na wsi. Bo Polska wsi, ludziom mieszkającym na wsi, pracującym na wsi, ale i tylko mieszkającym na wsi, bardzo dużo zawdzięcza. I tak było w całej naszej historii. I tak też jest teraz. Mamy świadomość, <clears throat> że na <clears throat> rolników i osoby z rolnictwem związane, ze wsią związane, zawsze możemy liczyć, że na wsi lubelskiej jeszcze jest taka ostoja i wiary, chociaż z tym się już coraz gorzej dzieje, i patriotyzmu, chociaż z tym też nie zawsze jest tak idealnie, ale jeśli patrzymy na Polskę, to uważamy, że zawsze z wielką sympatią na wieś. Ja osobiście też ze wsi pochodzę i znam wieś od dziecka i jestem bardzo emocjonalnie do dzisiaj ze wsią związana. Tam odwiedzam <clears throat> swoją wieś i tam w miarę możliwości pomagam, ile trzeba. Ale bardzo Państwu dziękuję za przyjście, takie liczne. Przede wszystkim księdzu dziękuję i przepraszam, że ksiądz czeka i że Państwo czekacie na mnie. Bardzo dziękuję pani Ani Chojnowskiej, że podjęła się zorganizowania tutaj, w tym miejscu tego naszego lokalu <clears throat> i wszystkim, także panu, który jest właścicielem tego lokalu, że się zgodził, że się nie bał, że to będzie biuro Prawa i Sprawiedliwości, bo to nie zawsze ludziom się podoba. No ale staramy się być obiektywni, <clears throat> nie uprzedzamy się do nikogo i mam nadzieję, że będziemy miejscem takim, które będzie ludzi jednoczyć we wsi, a nie dzielić. I bardzo by mnie osobiście na tym zależało, bym była bardzo szczęśliwa, gdyby się udało tutaj stworzyć, ona już jest ta wspólnota, ale gdyby się udało ją jeszcze poszerzać o nowe osoby, o nowe inicjatywy, o nowe pomysły. <clears throat> Także panu, który jest właścicielem, naprawdę jeszcze raz bardzo dziękuję. Wiem, że dla pana to było też duże wyzwanie, decyzja, a potem uporządkowanie, przygotowanie wszystkiego. Generalnie sprawy nasze polskie idą w dobrym kierunku. Mamy dobre efekty gospodarcze, bardzo wysokie tempo wzrostu gospodarczego, najwyższe prawie w Europie. A w tym roku przekroczyło, w ubiegłym 4%, a przekroczy w 4%, bo mamy dane za trzeci kwartał, to jest 3,9, ale wiadomo, że przekroczy.
Czyli o tyle procent wzrasta produkcja, usługi, o tyle procent jakby podnosi się gospodarka. Na ten rok jest to troszeczkę mniej, 3,6, ale jest szansa, że to jest to realny wskaźnik i tak też oceniają międzynarodowe instytucje finansowe, że nie są to zmyślone dane, które my sobie zapisaliśmy w budżecie, tylko ma to realne pokrycie w warunkach, jakie są w Polsce i w podejmowanych decyzjach. Są bardzo dobre wyniki, jeśli chodzi, proszę Państwa, o handel zagraniczny. Po raz pierwszy od kilkudziesięciu lat mamy w Polsce dodatnie saldo bilansu płatniczego, dodatnie saldo handlu zagranicznego. To co to znaczy? Że więcej dewiz przypływa do nas z eksportu, niż wydajemy na import. Przez dziesiątki lat było odwrotnie. A co to oznacza to ujemne saldo, które było? Oznacza, że no wiadomo, jak mamy mniej dewiz z eksportu, a więcej musimy wydać, no to oczywiście musimy się zadłużać w innych państwach, bankach, rządach obcych, żeby <clears throat> ten dodatkowy import ponad eksport jakby sfinansować. Więc to oznacza, że Polska w związku z tym nie musiała się w tym roku zadłużać. Więc jeśli chodzi o wyniki ekonomiczne, jest to dobry rezultat na rok 2020. Do tego wszystkiego, bo ja mówiłam o bilansie płatniczym, czyli tym zestawieniu eksport-import, ale jeśli chodzi w ogóle o kasę państwa, czyli budżet państwa, no to będzie on na rok 2020 zrównoważony. Też nie będzie większych wydatków niż przychody, tak jak bywało do tej pory. Myśmy odziedziczyli deficyt na poziomie, <clears throat> proszę Państwa, ponad 50 miliardów złotych w roku 2016, jak przejmowaliśmy władzę. Tyle brakowało w budżecie, proszę Państwa. To w tej chwili cały przychody budżetu to jest 330 miliardów, to pomyślcie, 50 miliardów brakowało wtedy, tak? I rok po roku my to zmniejszamy. I proszę Państwa, no, na rok 2020 jest w planie równowaga. Czyli nie będzie znowu zapożyczania się, bo ten ujemny bilans budżetowy to znowu znaczy tak, że musimy się zapożyczać albo w bankach komercyjnych, albo wyemitować, państwo musi papiery wartościowe i się w ten sposób zadłuża, bo przecież to potem trzeba odkupić, jeszcze odsetki zapłacić od tych papierów. Więc proszę Państwa, no, jest szansa na zrównoważenie tego deficytu, na niską inflację i generalnie można powiedzieć, że inne państwa, nawet zachodniej Europy, nastawiają tutaj za wzór i patrzą z podziwem, że się udało dużo rzeczy zrobić. To są kwestie obiektywne, to są dane liczbowe, tego się nie da zakłamać. To są dane GUS-u oficjalne, zresztą Europejski Urząd Statystyczny, tak zwany Eurostat, swoje dane gromadzi i wie. My nie bylibyśmy w stanie tu nic oszukiwać. A mimo wszystko, no niestety opozycja Ciągle krytykuje, a przy okazji budżetu wszczęła taką straszną awanturę, że no jest ten budżet zrównoważony, no ale to, a to jest nieprawda, bo on jest zafałszowany, że jest zrównoważony. No i proszę Państwa, przy tym wszystkim prowadzona jest bardzo ekspansywna, szeroka polityka społeczna, dofinansowania różnych dziedzin społecznych naszego życia, dofinansowania rodziny, dofinansowania osób niepełnosprawnych. Duże pieniądze idą na politykę senioralną, dla ludzi starszych. O każdej dziedzinie można by powiedzieć sporo, dużo się dzieje w zdrowiu, bardzo duże. Powiem tylko jedną liczbę jeszcze, myśmy przejmowali władzę, to w roku przeznaczano na ochronę zdrowia 74 miliardy. A my zwiększamy to co roku i już w tym roku przekroczyliśmy 100 miliardów poprzednim przeznaczone było na służbę. Popatrzcie, ponad 30%, a teraz będzie 107 miliardów. Ponad 30% więcej pieniędzy idzie i z budżetu, i z Narodowego Funduszu na ochronę zdrowia. Tam są wielkie zaniedbania wieloletnie, tam trzeba dużo pracy, dużo pieniędzy i dużo reform. Nie wszędzie to od razu jest widoczne i odczuwalne. Jak nam Polacy pozwolą, <clears throat> to krok po kroku mam nadzieję, że jeszcze przez te 4 lata dużo dobra da się zrobić. No ale przed nami wybory prezydenckie. Trochę nam skóra cierpnie, bo gdyby się okazało, że byłyby jakieś z tym problemy, w co zupełnie nie wierzę, to a na samą myśl, że gdyby tak miało być, to no, ta cała nasza wizja Polski, koncepcja Polski, rozwoju, to wszystko mogłoby po prostu pójść w ruinę. Robimy to wszystko dla naszego wspólnego dobra, dla Polski. Chcemy po prostu pokazać w ten sposób, że także tutaj w Michowie ma sens, żeby było biuro poselskie, żeby ludzie mieli gdzie przychodzić ze swoimi sprawami, różnymi problemami. Poseł ma obowiązek wysłuchać, bo ja powtarzam zawsze i taką mam dewizę od początku i może dlatego jestem tyle lat w parlamencie, bo wiernie tą dewizę przestrzegam, że człowiek, ktoś, kto nie umie chodzić na dole, nie ma się po co wybierać w góry. Jeśli ja nie umiem słuchać ludzi na dole jako poseł, to nie mam po co się wybierać do parlamentu, bo tam my musimy to wszystko, co się dzieje tu, przekładać na swoją pracę w parlamencie. I oby tak było. Życzę na nowy rok Państwu jakby najwięcej, jak tylko możliwe jest zdrowia i wszelkich błogosławieństw, zgody w rodzinach Państwa, dla rodzin. I księdza proszę teraz o część duchową.
Pokój temu domowi i wszystkim jego mieszkańcom. I z duchem Twoim.
Módlmy się. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo Syn Twój Jezus Chrystus stał się dla nas człowiekiem i zostawił nam przykład pełnienia woli Twojej. Spojrzyj z miłością na ten dom i obdarz go obfitym błogosławieństwem. Wysłuchaj modlitwy, które zanosimy do Ciebie wraz z domownikami. Udziel im pokoju i radości w Duchu Świętym. Boże, źródło wszelkiej pociechy, prawdy, racz pobłogosławić to biuro poselskie i spraw, abyśmy wiernie trwając w poszukiwaniu prawdy i sprawiedliwości, miłowali Cię coraz więcej. Przez Chrystusa Pana naszego.
My zaraz tutaj z kolegą rozdamy Państwu opłatek i zachęcamy do dzielenia się nim, składania sobie życzeń, a następnie również zachęcamy do skorzystania z poczęstunku. Nie wiem, może ktoś jeszcze chciałby zabrać głos, może ktoś z radnych, także.
Dziękujemy bardzo właśnie, że Pani się pofatygowała tutaj do nas przyjechać, założyć takie biuro poselskie i myślę, że będzie dużo chętnych, żeby korzystać z Pani pomocy.
Co będziemy mogli, będziemy pomagali.
Dziękujemy bardzo.
Zbawiciel wszego świata, Odkupiciel, Gloria, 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 in excelsis Deo.